Dorian Paluch ma szansę wykazać się, jest to zawodnik właśnie o niezłym driblingu i pokazuje to bardzo dobrze w tej akcji Paluch. Spójrzmy, Bednarczyk no potrafi nieźle dośrodkować. Spodziewałem się, że Hetman będzie mocny, ale że będzie prezentował się aż tak dobrze, no to tego się nie spodziewałem. Wycofanie piłki, dobra sytuacja teraz Lewartu próbował uderzać Myśliwiecki, no ale z drugiej strony jedzie teraz z akcją drużyna Orląt, rozpędza się Dominik Rycaj, uderzenie, no i musiał w końcu interweniować Damian Podleśny. No, co wiem, no to różne były komentarze. Cudowski bardzo dobrze zamykał całą akcję. Pod niezłym wrażeniem będziemy mieć próbę uderzenia z dystansu właśnie Gęcy. Wolski miękko w pole karne. No. Paluch złamał na prawą nogę. Próba uderzenia jeszcze sprytnie. O, mocno negatywnie wpłynęłoby na morale zespołu. Zagranie właśnie na linię 16 metra. Poprawiał dwukrotnie Paweł Myśliwiecki. Łości jest trochę nerwów, bo Lewartowi dzisiaj po prostu, powiedzmy sobie to wprost, nie idzie. Kończy Cezary Bryda pierwszą połowę spotkania. Z widzów komentarz. No właśnie, co powiecie o drużynie Lewartu? Wiem, że dopiero spadła z tej trzeciej ligi, ale podobno no, ligi nie spadały. No bo ciągnął za sobą kolejne zespoły Bednarczyk. Gdzie chciał bezprecedensowo walczyć o awans do wyższej klasy rozgrywkowej. Niewęgłowski, próba w końcu gospodarzy, gości, przepraszam, która mogła się podobać. Który to będzie mecz? No może teraz Paluch, piłka w pole karne. Na pewno się odniosę. Bednarczyk, ciekawa próba. Skoczylas, zamyka to wszystko Wolski. W środkowej części boiska, no ale to zagranie teraz z najwyższej półki. Mają sytuację, Paluch przełożył rywala. Wiele zmienić. Polska z Holandią też nie grała, remis z Rotterdamu wywieźliśmy kilka dni temu. Krzysztof Cudowski! I o tym właśnie mówiłem! Można w piłkę nie grać, można nie mieć wielu sytuacji, ale jeden stały fragment gry potrafi naprawdę wiele zmienić. A jak się ma w swojej drużynie takiego snajpera jak Krzysztof Cudowski, to po prostu trzeba go pilnować. Lewart dzisiaj nie jest konsekwentny. Tu gry już się udało, może drugi raz znów i szczęście i umiejętności oczywiście. Jaki wariant rozegrania teraz zaprezentują nam gospodarze? Obroślak nieźle!
Bardzo dobrze i fantastycznie Pendel zamienia to dośrodkowanie na bramkę, a więc stałe fragmenty gry są obroną nią Orląt. Dzisiaj stałe fragmenty gry wzięły górę i potwierdza się to po raz kolejny. Dobry stały fragment gry i 2-0 dla gospodarzy. Lewart na łopatkach. Lewart chyba już się dzisiaj nie podniesie. Wynik też naprawdę fantastyczny. Bednarczyk, próba dośrodkowania i znowu bardzo dobrze poradzili sobie z tym gospodarze. Jeszcze piłka w polu karnym, spore zamieszanie, uderzenie, gol, ale czemu tak późno? Czemu tak późno? Kamil Zieliński jeszcze zbite piątki z zawodnikami z drużyny, a Karol Pendel ukarany żółtym kartonikiem pod polem karnym piłkarze z Radzynia. Dopatrzył się tu jeszcze przewinienia. Na pewno kibice mieliby czego zażałować. Bednarczyk, ale nie. Jest to słaby strzał i chyba za chwilę zakończy to spotkanie arbiter. No druga połowa ze wskazaniem na gospodarzy. Tu nie ma co ukrywać. Więcej sytuacji. Przede wszystkim te dobre, stałe fragmenty gry sprawiły, że Orlęta dzisiaj pokonują wicelidera 2-1.